Dla widzów lubię nagrywać. Cześć, siemano. Dziś wam pokażę <coughs> moje wiatraczki. Jeden jest taki nowoczesny, tam za tym zielono-pomarańczowym. Jeszcze jest taki kolorowy. Tam jest jeszcze taki pomarańczowy. A tam jest mój wielki wiatrak. A tam reszta. Dobra, otworzę następne okno. Cześć, siemano. Czekajcie chwilę. Otworzę. Pozwólcie, że wam pokażę jeszcze inne. O, widać tego pomarańczowego stąd. I jeszcze tego kolorowego. Tam jeszcze. Czekajcie chwilę. Tam są. Dobra. A teraz pomniejszę ekran. I wam pokażę jeszcze te, co są najbliżej. O. Dzięciołka słychać. Tam jest. Tam jest. Tam. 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 Czekajcie. Tam. Tam. Tam koło traktorka jest. I tam są jeszcze te dalsze. Taki, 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 taki. I tam na końcu jeszcze jeden.
I powiem wam taką ciekawostkę. A czekaj, ja wam pokażę jeszcze tamte moje wiatraczki przed ciekawostką. Jest następny dzień po tym, co była Molly kąpiel. Po tym odcinku. Bo ja zostawiłem te wiatraczki na noc. A ta ciekawostka brzmi tak, że we Wróbliku Szlacheckim albo Królewskim, tak, szlacheckim, widzieliście tego rozpadniętego wiatraka. Ja mówię na niego słup, ja mówię na niego sam słup, ale tam odpadł wirnik. I pierwsze jeszcze ten silnik mu tam był. Nie? Tak było. I później byli tam i zebrali ten wirnik, to mogli tego słupa zebrać. Musimy zadzwonić do tej gminy Rymanów, miejscowości Wróblik. Dobra, cześć. Serwus. Do widzenia. O, jaki piękny ptak. Czekajcie. O, jaki piękny tam sobie poleciał. Jaskółka chyba. Pa. Dajcie lajki w górę, skoro mam fajnego ptaka. Bo to on jest mój. Pa.